Ej, z czym ty mnie zabiłeś?
Najpierw ze snajperki, piętnaście H P i boomstick.
Buma, nie ma! To jest głupia broń. Bo, bo ty masz tak, że zawsze trafiasz.
Każdy shotgun zabije ci z takiej odległości piętnaście H P.
To jest gówno. Nie chcę tej broni. Ja piszę, żeby dali nerfa albo usunęli. Bo ty se możesz pisać.
Nie chcę ci mówić, w moich rękach każda broń jest O P. Rippergunem bym cię mógł pojechać spokojnie. Bo ma jeden strzał w głowę.
Gdzie ty poszłeś?
Eh, za wolno.
Cicho. Jest, jestem szybki. <coughs> Taktyka. To jest najlepszy sposób, żeby wygrać z Hubertem. O Jezu! To było przez ścianę!
Nie, nawet nie, wiedzie, nie wiedzieli, gdzie byłem. <laughs> I tak se patrzyłem na ciebie.
To było przez ścianę.
Myślałem, że zgadniesz, gdzie jestem.
Cheaty. Koleś jest do, ostrza do odstrzału moim zdaniem. Ja to wysyłam e, cały meczyk na Overwatch Izaka i on tutaj ci powie wszystkie cheaty i że, i że ty jesteś w ogóle śmieszny i ża- żałosna próba ukrywania cheatów tu się o, y, tu się jest obecna i nie polecam nikomu grania z tym graczem. To wszystko z mojej strony.
I tak jesteś przegrywem. Opie, żadnej bitwy nigdy nie przegrałem, nie?
Cheatuj.
Murder Shadow. <laughs> No, dwóch na jednego nawet nie przegrałem, no to wiesz.
No, no, no.
A teraz masz lepszą broń i tak jestem lepszy. No i masz większy ping.
No, no. Ja, ja tu wszystko wiem, ty se, ty jak dołączasz do meczyku, to se musisz sobie postać na spawnie i skonfigurować twoje haksy.
Znaczy, dokładnie to jest ustawienie czułości myszy.
Ja, ja wszystko wiem.
Nienawidzę tej pozycji.
No. Tak, i będę na nie grał, żeby cię denerwować. I, i zbieram znowu swoją wielką armię smutasów, żeby cię zjechali.
Hm, szkoda, że headshot nie weszedł na skopie.
I, i Saza też.
Ksas jest ze mną, Ksas zawsze będzie ze mną. To jest wierny współpracownik. On lubi grać przeciwko mnie, lubi mnie zabijać, ale nawzajem.
To znajdę, znajdę sposób. Bo każdego można przekupić. Tylko trzeba wiedzieć, za jaką cenę.
No.
I ja tą cenę znajdę. A potem przekupię ca- całego Murdera i, i zostaniesz zbanowany. I, i ja...
Na pewno Killscreen będzie za mną.
<laughs> Ja mam też tutaj swoich ludzi w, w tej grze.
Uff.
Ja się zbieram, ja buduję sobie poparcie. E, z, będę, o właśnie, będę zrobił partię polityczną, tutaj smutasów i będziemy mieć swoje postulaty i potem będę na moderatora kandydował i, i na administratora, ale kiedyś będą na pewno, więc nie bądź niedowiarkiem, jak będziesz miał przerwę pół roku, a potem se patrzysz i ja tu jestem moderatorem.
Nie będzie moderatorów.
Także się nie zdziw, że tak będzie.
Nie ma, nie zrobię sobie przerwy, bo jestem w grze, tej grze na tyle dobry, że nie muszę. Zazwyczaj, zawsze wygrywanie
Ale może ci się coś złego stać z internetem, pomyślałeś o tym?
nie stanie się.
Dochy, no, samo z siebie się nie stanie. No ale można, można w tym pomóc. A, widzisz, jak cię niszczę.
sto trzydzieści pięć pingu, dziękuję, dobranoc. Wiem, jak działa ping, więc nie będziesz się oszukiwał, że to tylko przez ping wygrywasz.
No, tak, tak. Zawsze powiedzieć ping, bo, bo tak jest łatwo, bo po prostu tak jest prosto, bo nie, nie przyznasz się do porażki.
No dwieście dwa, dwieście dwadzieścia siedem, chłopie, to jest ping.
To po co ze mną rozmawiasz? Najpierw mówisz, no weź nagraj ze mną coś, a potem masz pretensje, że cię zabijam przez ping.
Ja mam zawsze pretensje. Nic to nie zmieni. No i ping mniejszy był, już nie zabiłeś.
Nie ma tak. To nie jest wina pingu.
No, wcale. No oczywiście, no scope'a we, we mnie strzeliłeś.
Nie było no-scope'a. Było przez celownik.
A ja mam iść po N dziewięć dziewięć?
Nie, ty se, ty se możesz iść po... Ty se możesz iść po, po nic.
Chyba ten element filmu wytnę.
<clears throat> I już proszę, wychodzę na prowadzenie. Za chwilę i mamy tutaj wynik trzynaście, trzynaście. No i, i teraz zobaczymy, kto się okaże lepszym. Czy, czy uda mi się tutaj do Golda trzy awansować. Albo nawet na Global Elita mi się uda bić. To, to by było piękne. No strzelaj w niego. Dobrze. Na jeden H P to ugrałem.
No ja pierniczę, nie, koniec, proszę Airdroja, żeby zwiększył damage Moonstrika o jeden.
Tak. Dziękuję. Ej, jak nie ma? To jest oszustwo. I, i utknąłem w suficie nogą. Fajnie. Powiesiłeś mnie. A on se tam siedzi. No i se nie trafiłeś. Ha. Niezła próba.
A może robię ci plecy? Dobra, już wiem, gdzie jesteś. I są trzy drogi, którymi możesz wyjść i właśnie wybrałeś tą najgorszą. A jednak się zawróciłeś.
Ej, ty masz wallhacka, bo wiesz, gdzie idę.
Dedukcja.
Oszustwo.
Dedukcja, geniuszu.
Ty, tyś widział dedukcję. To jest dedukcja wall, z wallhackiem. Nie ma. Ja składam reporta.
Zbyt długo ze spawnu nie wychodziłeś, no to wiedziałem, gdzie będziesz.
Ty,
Dedukcja.
tyś widział. Ja House'a oglądałem, ja wiem, co to jest. Ty mnie nie oszukasz.
Mm.
Ja wszystko wiem. I wiem też, że znowu jest remis.
No oczywiście, znowu.
A jednak nie.
Pamiętaj, że ja mam moc moderatora i sto dwadzieścia pingów wzwyż wywalam. Bez ostrzeżenia, bez niczego. Mam prawo i tego nie odbierzesz.
Tak, tak. A, mo a może frytki do tego?
No, ping cię razem nie uratował. A było blisko.
Ile to już trwa?
Dużo.
Ja to wygram. A! Ju!
No oczywiście noscope weszedł, bo nie, bo tyś...
Jest. Nie.
No nie, wcale nie weszedł.
Nie weszło. Nie weszło w no-scope, było ze celownikiem. <clears throat> Ja teraz, żeby jeszcze e, powiedzieć, że jestem lepszy, to ja teraz robię trzysta sześćdziesiąt. Tak, na zakończenie. O, proszę, ładny obrót w powietrzu. Ale nikogo tam nie było.
Nie, nie ma tak.
I będę sobie tak skakał i czekał, aż ty przejdziesz. O, to ty. Nie mam, bo ty załadowałeś sobie więcej ammo do boomsticka.
Nie, cały czas miałem dwa.
Pie- trzy tysiące. Ty zawsze musisz załadować trzy tysiące do magazynka, bo z, jak masz dwa, to nie dasz rady i zawsze doładowujesz. Ja za niedługo zawołam swoich kumpli, żeby po prostu ci zhakowali to konto.
Ale to nagranie będzie dziwnie wyglądało, że przestrzeliłem ciebie przez ścianę.
Się skończy. O, proszę bardzo, sam się przyznaję tutaj do czy, czyli to oszuko-, oszukiwania uczciwych graczy. Jestem uczciwym graczem, ja gram od pierwszej wersji gry. Ja jestem bardzo uczciwy, a on sobie przyszedł z dalekiego kraju i moderatorem zo-, został i to jest dyskryminacja ludzi, którzy są starsi, bo jestem starszy od niego, to jest dyskryminacja. I to jest też dyskryminacja fandomu, bo ja, ja należę do tego fandomu i oni mnie przez to dyskryminują na radzie. I nie chcą mnie słuchać i mi nie odpisują czasem na wiadomości. Ja apel-, apeluję tutaj, pomóżcie mi.
Ech, smutny, smutny, smutny. To, że jesteś fanem kucyków, już cię skreśla z wszystkich list. Nie będziesz miał przyjaciół też.
I widzicie, to jest dyskryminacja i oni twierdzą, że ja przyjaciół nie mam. Jest mi bardzo przykro, że te, że ta, po prostu tacy ludzie są w administracji. Jest mi bardzo przykro. Ja, zanim, ja, jak mnie wybierzecie na moderatora, to tak nie będzie i po prostu będzie fajnie, będzie przyjemnie. My wszyscy będziemy przyjaciółmi i, i tego pana, z którym ja gram, to już nie będzie wtedy. Jego już nie będzie, więc będziecie sobie mogli spokojnie grać i on nie będzie wam przychodził i kradł fragów, jak to zwykle robi.
Ja nie kradnę fragów, nie moja wina, że trafić ktoś nie potrafi.
O, proszę bardzo, tutaj kolejna żałosna wymówka. Proszę.
Ludzie mi kradną fragi.
Tak, tak nie będzie.
U mnie każda osoba to jest potencjalny frag.
I tutaj też mamy uprzedmiotowienie graczy jako fragi. To, to też jest przejaw rasizmu.
Jaki rasizm?
Jakie my to rzeczy się o, dowiadujemy o panu moderatorze Hubercie. To za niedługo będzie na pierwszych scenach gazet, y, na pierwszych stronach gazet, co, co się tu dzieje w tej grze, jak, jakie tu jest zamknięte spo-, społeczeństwo totalitarne, komunizm, ale oni są z gimnazjum, to komunizm pewnie jest. I ja to wszystko wyplenię i przy, i przyjdzie Korwin, przyjdzie Obama, przy, przy, e,
O nie, jak to nie trafiłem. O. Idź mi z Korwinem. I z polityką.
przy-, przyjdą Stany Zjednoczone, przyjdą moi przyjaciele i, i przyj-, przyjdą kucyki też i wtedy będzie wszystko dobrze, fajnie. I, I będziemy sobie fajnie wtedy grać. Ja polecam też dołączenie do ekipy Smutnego Murzyna, to jest na forum, możecie sobie tam dołączyć. I, i będziecie ze mną grać i, i ja was nauczę, żebyście grali lepiej. I tutaj też był przykład wallhacka na mnie. Ja sobie przebiegałem e, przez środek tutaj alejki i dostałem stopy. To jest oszustwo.
Czubek, czubek głowy dokładniej.
Tak, i to jest...
Zobaczysz na nagraniu.
Nie, ja się, ja się, ja się nawet nie wypowiadam, co, co tu się dzieje na tym nagraniu, bo, bo to jest porażka, co tu się dzieje.
<laughs> To jest buractwo.
Po prostu... Bur-, jakie buractwo na tym serwerze po prostu. Tak, co tu się w ogóle dzieje?
Nie chcę nic mówić, ale ty go robiłeś.
Ale co?
Ten serwer.
Tak. Ale jak ja byłem, to nie było buractwa i ty, ty tu przyszłeś, ja sobie tu sam ze sobą fajnie grałem.
Sam ze sobą.
I, tak, i ty to potem przyszłeś i no i buractwo też się pojawiło. Tak się dzieje. I w ogóle uważam, że to jest złe, że gramy tak y, jeden na jednego i że to źle wpływa na relacje graczy, więc powinniśmy zaprzestać, bo się może coś niefajnego stać. Chyba że myślisz inaczej, że powinniśmy się... O! Słyszałem facepalma chyba.
Nie. Bo
Chyba że się bije w głowę, bo przegrywa.
jakbyś słyszał facepalma, to byś słyszał coś bardzo głośnego.
To może to był taki cichy. No wychyl się, chodź tu. Ej, jak ty przeszłeś tam? Przecież... Nie, teleportacja. O, przyszedł polski gracz.
O! Ej, no co jest? Wy, ty, wy, jak ja tego nie trafiłem?
Z, z...
Z bu- buractwo, jak ja tego nie trafiłem. Stajesz w miejscu. Ruszaj się trochę, bo mi trudniej trafiać. I łatwiej trafiam wtedy.
Przy... O, przyszedł też Matiek. Wszyscy przychodzą, ale czemu oni nie dołączają? Co, oni myślą, że się bijemy?
Nie. Nie wiem. <laughs> O.
Nie wiedzą, do kogo przyjść. I teraz pewnie pójdą do ciebie. Bo zmanipulowałeś wszystkich graczy.
Kolega manipulacji.
Tak. Ja tu jestem kolega.
Boże, co ten bo... Co on robi? Co on robi? Czemu stoi w miejscu na środku?
On naśladuje ciebie.
On nie ja, on nie może. Żeby tak grać, trzeba być mega celnym.
<coughs>
No. Na nagraniu było, jak mnie strzeliła mi broń.
Nie ma takiego headshota.
Eee.
To jest, tutaj też podaję w, y, na czacie, jak się nazywa snajperka Huberta, można sobie wyszukać. Taka jest, ona ma wszystkie cheaty na świecie, ma nawet y, tutaj kody na diamenty.
Dobra, chyba S V D nie dostało nerfa. No to trzeba jeszcze raz pisać do AirDroya. Jej!
Tak, bo, bo już przegrywasz, tutaj widać, jak przegrywa to nerfa na każdą broń, a swoje tylko sobie daje, żeby mocniejsze.
Na M sześćdziesiąt jeszcze nie dałem nerfa. I się ciesz. Mógłbym prosić o, o nie wiem, trzy, trzy, trzydzieści naboi. Był balans, ale dobra. Bo się rozgadaliśmy, to byłby koniec.
Tak.
Po, pożegnaj się.
Tak, zakończmy to w końcu.
Pożegnaj się.
Żegnam was wszystkich, widzowie Huberta. Y, Mam nadzieję, że je, będzie więcej takich odcinków ze mną albo z kimś innym. Także z mojej strony to jest na tyle. Żegnam was serdecznie.
No to ja też żegnam was. I jeszcze parę słów. Nie subskrybujcie Smutnego Murzyna. Na razie.